Chciałbym Cię odnaleźć w zamyślonych oczach, usłyszeć Cię w deszczu albo szybkich krokach.
Dzień piąty. Duchu Święty Boże. Duch Święty nie czyni spraw łatwiejszymi, nie usuwa z drogi problemów i przeciwników, ale wprowadza w nasze życie, tak jak w przypadku świętego Józefa, harmonię i pokój, które czynią nas wolnymi. Dzisiaj, w pośpiechu, jaki narzuca nam nasz czas, wydaje się, że harmonia jest usunięta na margines. Ryzykujemy, że pociągani z tysiąca stron wybuchniemy, opanowani ciągłą nerwowością, która sprawia, że źle reagujemy na wszystko. Poszukujemy szybkiego rozwiązania, jedna pigułka za drugą, by iść naprzód, jedna emocja za drugą, by poczuć, że żyjemy. Ale przede wszystkim potrzebujemy ducha. To On wprowadza w szaleństwo ład. On jest pokojem w niepokoju, ufnością w zniechęceniu, radością w smutku, młodością w starości, odwagą w próbie. To On pośród burzliwych nurtów życia umocowuje kotwicę nadziei, mówił Franciszek. Bez ducha Jezus pozostaje postacią z przeszłości. Z duchem jest osobą żywą dzisiaj. Bez ducha Pismo jest martwą literą. Z duchem jest słowem życia. Chrześcijaństwo bez ducha jest moralizmem bez radości. Z duchem jest życiem. Dziś na świecie dysharmonie stały się prawdziwymi podziałami. Dziś na świecie dysharmonie stały się prawdziwymi podziałami. Są tacy, którzy mają za dużo i tacy, którzy nie mają nic. Są tacy, którzy starają się żyć 100 lat i ci, którzy nie mogą się narodzić.
W erze komputerów jesteśmy na dystans, bardziej społecznościowi, ale mniej społeczni. Potrzebujemy ducha jedności, który odrodzi nas jako Kościół, jako lud Boży i jako ludzkość braterską, mówił Ojciec Święty. Zawsze istnieje pokusa, by budować gniazda, gromadzić się wokół własnej grupy, swoich preferencji, podobni z podobnymi, uczuleni na wszelkie skażenia. Od gniazda do sekty jest blisko, również w Kościele. Ile razy określamy swoją tożsamość przeciwko komuś lub przeciwko czemuś. Natomiast Duch Święty łączy odległych, jednoczy dalekich, sprowadza zagubionych. Łączy różne odcienie w jednej harmonii, ponieważ widzi przede wszystkim dobro. Bardziej patrzy na człowieka niż na jego błędy, bardziej na ludzi niż na ich działania. Duch kształtuje Kościół i świat jako miejsca synów i braci. Kazanie papieża Franciszka na uroczystość zesłania Ducha Świętego 9 czerwca 2019 roku. Poproś przez wstawiennictwo świętego Józefa o dar harmonii i umiejętności odnalezienia się we współczesnym pędzącym świecie. Przyzywaj Bożego Ducha, bo to On wprowadza ład w Twoje i moje szaleństwo. To On pośród burzliwych nurtów życia umocowuje kotwicę nadziei. Prośmy ze świętym Józefem o trwałą nadzieję w naszym życiu. Święty Józef zawsze ufał, że Bóg pozwoli jego rodzinie wrócić w rodzinne strony z Nazaretu.
Poproś o Bożego Ducha, bo bez Niego Jezus pozostaje postacią z przeszłości, a z Duchem jest żywą osobą dzisiaj. Poproś o Bożego Ducha, bo bez Niego Pismo Święte jest martwą literą, a z Nim jest słowem życia. Poproś o Bożego Ducha, bo bez Niego chrześcijaństwo jest moralizmem bez radości, a z Nim jest życiem. Proś o Bożego Ducha, abyś nigdy nie określał swojej tożsamości przeciwko komuś lub przeciwko czemuś. Przywitajmy świętego Józefa. Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna. Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia. Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święty Józefie.
Módl się za nami.
Przesławnym potomku Dawida.
Módl się za nami.
Światło patriarchów.
Módl się za nami.
Oblubieńcze Boga Rodzicy.
Módl się za nami.
Przeczysty stróżu Dziewicy.
Módl się za nami.
Żywicielu Syna Bożego.
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa.
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny.
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie Najroztropniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najmężniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy.
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości.
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa.
Módl się za nami.
Wzorze pracujących.
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego.
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic.
Módl się za nami.
Podporo rodzin.
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych.
Módl się za nami.
Nadziejo chorych.
Módl się za nami.
Patronie umierających.
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych.
Módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki, Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
I módlmy się jeszcze. Pomnij o najczystszy oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twoją pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie i z całą gorącością ducha Tobie się polecam.
Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć i łaskawie wysłuchać. Po medytacji z tekstów papieża Franciszka zdajemy sobie jeszcze lepiej sprawę z tego, że bez Ducha Świętego, bez Bożego Ducha wiele rzeczy nie wydarzyłoby się i wiele rzeczy nie nabrałoby takiego piękna i mocy, jaką by mogło mieć. Święty Józef, mając relację do Bożego Ducha, ponieważ był tym, który odczytywał przepisy Starego Testamentu właśnie bardzo istotowo, to znaczy wchodził w ducha, a nie tylko w literę, co pozwoliło mu być tak niezwykłym opiekunem Bożego Syna. Święty Józef właśnie wchodząc w ducha Starego Testamentu, równocześnie uczył się relacji do Pana Boga. I ta relacja do Pana Boga, ona powodowała, że Duch Święty spoczywał na nim. I dlatego został nazwany sprawiedliwym, czyli tym, który dzięki obecności Bożego Ducha potrafi wybierać między dobrem i złem. Papież Franciszek dzisiaj zwrócił nam uwagę na to, że w bardzo wielu wymiarach naszego życia nie kierujemy się Bożym Duchem. Nie zapraszamy Ducha, który jest parakletem, czyli tym, który przynosi radość i harmonię i pokój, który jest towarzyszem, kiedy przemierzamy drogi naszego życia, kiedy jest towarzyszem, który pokazuje nam kierunek naszego podróżowania i wtedy jesteśmy w stanie lepiej i łatwiej wybierać między dobrem i złem i zawsze udaje nam się wybierać dobro. Ducha Świętego, który jest również naszym adwokatem, naszym obrońcą. Bardzo często jest tak, że kiedy budzimy się rano, kiedy mamy bardzo wiele spraw trudnych do załatwienia, kiedy czeka coś na nas, kiedy ta przyszłość jest niepewna, to wtedy takie lęki zaczynają nas gdzieś dopadać. One przychodzą gdzieś z głębi naszych emocji, z naszej psychiki. Czasami to jest jakieś wydarzenie, które było poprzedniego dnia bardzo trudne i bardzo bolesne i ono odcisnęło się na naszej psychice, a nasza psychika wyprodukowała takie napięcie, które przekłada się również na nasze myślenie, na nasze funkcjonowanie. I właśnie kiedy Boży Duch przychodzi, to On jest tym, który jest naszym adwokatem wobec Pana Boga, bo kiedy my siebie oskarżamy, kiedy my się lękamy, kiedy zarzucamy sobie, że nie potrafimy pewnych rzeczy rozwiązać, to właśnie Boży Duch jakby przecina te lęki, odcina demona, który przychodzi po to, żeby nas wprowadzić w taki stan rozedrgania, stan wątpliwości, niepewności, nawet niepewności wobec działania Pana Boga. To Duch Święty przychodzi, przecina to wszystko i powoduje, że my znowu mamy pokój serca. I dlatego my razem ze świętym Józefem chcemy zgłębiać Bożego Ducha, chcemy wchodzić w Bożego Ducha. I oczywiście tak jak święty Józef, my wiemy dokładnie, że nasza relacja z Panem Bogiem to jest przede wszystkim jej początek, jest takim nawiązaniem relacji z Bożym Duchem. On otwiera podwoje kontemplacji, On otwiera możliwość spotkania Pana Boga w sercu drugiego człowieka i On daje nam właśnie takie pomysły, w jaki sposób zrealizować z jednej strony nasze pragnienia, nasze marzenia, ale tak, w jaki sposób również poprzez odkrywanie swoich osobistych charyzmatów mieć relację z Panem Bogiem i służyć braciom we wspólnocie, w Kościele, po to, żeby ten Kościół Boży budować. To jest teologia której Ducha Świętego, której hołdował święty Józef. Dlatego módlmy się i wprowadzajmy w naszą modlitwę jak najczęściej modlitwę do Ducha Świętego. Niech początek dnia, znak Krzyża Świętego, który jest wyznaniem całej Trójcy Świętej, ale niech będzie takim przede wszystkim zwróceniem się do Bożego Ducha, żeby Bóg Ojciec ukochał nas właśnie w swojej niezwykłej miłości i żeby ofiara Jezusa Chrystusa spełniła się w naszym życiu. Duch Święty to spełni. To będzie krótka modlitwa, ale modlitwa, która spowoduje, że nasze życie będzie wyglądało inaczej.
Ojciec Święty Jan Paweł II, kiedy był małym chłopcem, otrzymał obrazek od swojego ojca i na tym obrazku była modlitwa do Ducha Świętego. Ojciec Święty od samego początku wiedział, że wśród wielu modlitw przyzywanie Ducha Świętego na tę rzeczywistość, w której żyjemy, jest bardzo istotna, bardzo ważna. <clears throat> Jest takie bardzo ważne słowo w liturgii epikleza, czyli epikleo, przywoływanie Bożego Ducha na rzeczywistość liturgiczną, na dary eucharystyczne, ale także na zgromadzoną wspólnotę. Kiedy ty dokonujesz takiej osobistej epiklezy, czyli przyzywania Ducha Świętego, Duchu Święty przyjdź, przyjdź na moją rodzinę, wstąp na moją rodzinę, przyjdź na moje serce, ponieważ muszę podjąć bardzo ważne decyzje, przyjdź i poprowadź mnie w ciągu tego dnia, bo potrzebuję wielkiej mądrości, wielkiej roztropności, potrzebuję męstwa i potrzebuję także takiej bojaźni Bożej, żeby nie popaść w jakąś pychę. To Duch Święty będzie przychodził. Święty Józef doskonale o tym wiedział. Święty Józef jest doskonałym patronem takiej ufnej, pokornej modlitwy o dar Ducha Świętego. Duchu Święty Boże, dziękujemy Ci za świętego Józefa, dziękujemy Ci za to, że prowadzisz nas, tak jak świętego Józefa, po drogach naszego życia. Moi drodzy, kończymy dzisiejszą medytację, dzisiejsze rozważanie. Niech Pan Bóg nas umacnia, błogosławi i niech nas prowadzi do jutrzejszego zgłębienia kolejnej tajemnicy świętego Józefa. A na zakończenie chciałbym Was bardzo serdecznie pobłogosławić właśnie znakiem Krzyża Świętego. Chciałbym, żeby Duch Boży uobecniał tę miłość Ojca w naszym życiu i to takie braterstwo i jedność i pokój, który przyniósł Jezus Chrystus poprzez swój krzyż. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niech święty Józef opiekuje się wami tej nocy. Niech wam poprawi poduszkę i niech was umacnia w takim kroczeniu za Jezusem. Dobranoc z Panem Bogiem.
Chciałbym Cię odnaleźć w zamyślonych oczach, usłyszeć Cię w deszczu albo szybkich krokach.
Chciałbym Cię odnaleźć w dłoniach nieznajomej, pragnącej dziś tańczyć, trochę zaskoczonej. Uśmiech Twój we mnie jest, kocham Cię, szukam Cię. Spraw, bym był przeźroczysty, niech ktoś zobaczy Ciebie. Spraw, żebym był czysty, jak światło na niebie. Wiem, że Ty możesz wszystko, ja nad śnieg wybieleję. Bo Ty dajesz miłość, Ty dajesz nadzieję. Wiem, że jesteś blisko, czule na mnie patrzysz. Pilnujesz mych kroków, drogę prostą znaczysz. Chciałbym Cię odnaleźć i powiedzieć komuś, że widzę Cię z bliska, gdy wracam do domu. Uśmiech Twój we mnie jest, kocham Cię, szukam Cię. Spraw, bym był przeźroczysty, niech ktoś zobaczy Ciebie. Spraw, żebym był czysty, jak światło na niebie. Wiem, że Ty możesz wszystko, ja nad śnieg wybieleję. Bo Ty dajesz miłość, Ty dajesz nadzieję.